Siema, z tej strony Adamus i dzisiaj przyszedł czas na kolejny odcinek serii Amnezja Mroczny Obłęd. Więc tak, skończyliśmy w tym samym miejscu, co skończyliśmy ostatnio. Badumc. Co widzieliśmy na końcu? Widzieliśmy takiego dziwnego ludka wchodzącego w jakiś pokój. Spokojnie, to nie ten pokój. Głowa nadal mnie mocno boli. Tak. Głowa mnie boli. To co bardzo często słyszycie, no nie? To nie jest aż tak ciemno. Nie patrz. Chodźmy, chodźmy, chodźmy dalej. Tu jest jasno. Nie wiem, bardzo dla mnie dziwna jest ta gra i ciężka do przejścia. No jak to mam klucz? Z krzesła, a jak inaczej? Uwaga. Nie. Nie. Nie ma mowy. Okej. O, lekki ból głowy już na szczęście. Karaluchy tutaj najbardziej straszą. Muszę unikać ciemności, no ale powiedzcie mi jak. Skoro tutaj przyszedł ten debil, to musi być na pewno tu. W jaki sposób mogę to otworzyć? Ani drgnął. Może będzie kolejny motyw z magicznymi książkami. Nie.
Nic, to może jednak za daleko byłem od tych książek. Nie. Szufladki. Na pewno coś w szufladkach będzie. Może jakiś murzynek mały. Chodź, murzynku, jesteś, nie? A, wstawanie, poziom ekspert. Mamy coś, mamy krzesiwo. Krzesiwa się przydają. Coś więcej, tutaj nic, nic. Koszule. Lekki ból głowy. Ale wciąż jakieś dziwne dźwięki, no. Na pewno lekki, dalej lekki. Nie wiem, nie wiem, bardzo trudna ta gra. Coś jest za szafą. Da się ją jakoś chyba jednak... Nie wiem, nie wiem jak, trzeba, ale trzeba ją jakoś odsunąć. Tym razem motyw z książkami w żaden sposób się nie uda. Ani drgnął. No nie, to idziemy, może czegoś poszukamy. Będę za chwilę sprawdzał ten stan. And nothing. And still nothing. Ile można jeszcze czegoś szukać? Idę jeszcze raz przejrzę tamten pokój, z którego wyszedł tamten... Nie wiem, co to było. Tutaj coś naprawdę musi być.
Tam są jakieś kroki. Co to mamy? To... A, stąd się pojawił ten debil. Nie. Jakieś twarde to okno. What the fuck? Co to miało być? Ja tam więcej nie podchodzę. Raz kozie śmierć. Tutaj byliśmy też. Wow, mocne to, mocne to gówno. Myślałem, że ta gra będzie kolejnym jakimś cienkim motyw po prostu, nic nie strasznego. A dałem się na najprostszą możliwą sztuczkę, ale najlepiej działającą. Wątpię, że to przejdę tą grę. Ale będę próbował. Kolejne drzwi, które ani drgnął. Krzesiwo, krzesiwo, krzesiwo. Bez krzesiwa to by się nie obeszło. Stare księgi. Boję się gdziekolwiek podchodzić. O ja. Świećże to! Ej, Marek, zapuszczaj jakieś światło.
Coś gdzieś tu musi być. Tej świecy nic nie drgnie. Co my tu mamy? Nic, tylko tym możemy miotać. Okej, spadliśmy już do lekkiego bólu głowy, więc możemy iść dalej. Według mnie. Okej, przeszliśmy z powrotem tu. Gabinet, kurde. Ale szał. Uwaga, próbujemy jeszcze raz tam, bo naprawdę nie mam zielonego pojęcia, jak to przejść. Zamurowane. Nie, nie ma opcji. Ta gra mnie przerasta, za dużo pokojów. Nie wiem, czy będę dalej z tego nagrywał. Może jak ktoś mi tam podpowie, co mam dalej robić. Dla mnie jest to absolutnie gra niezrozumiała, ja nie wiem. Nie mam pojęcia. Pokój, gdzie drzwi ani drgną. Przejdziemy po prostu jeszcze raz wszystkie pokoje. Wszystko, co możemy. Z lekkim bólem głowy damy radę. Ech. Wbijamy. Go, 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 go! Wróciliśmy tutaj, to już jest coś, bo ja wiadomo, muszę wracać po oświetlenie, żeby mi łeb nie pękał. Teraz go, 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 go.
Czyli to oznacza, że coś musi być jeszcze tam. Tu byliśmy, pamiętam jeszcze. O, tutaj nie byliśmy. O, widzicie.
Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart.
We're just buying time anyway. Let's do what we can.
There isn't much to be done about the wards. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, here, and there. Let's get the servants working on it.
O, patrzcie, ile światła mamy. Oliwę do latarni. Okej, mamy oliwę latarni. Nic tutaj nie będzie. Możemy jeszcze kawałek się tak przejść. W dalszym ciągu nic. Bez dwóch zdań potrzebna mi jest wasza pomoc. Nie mam zielonego pojęcia, co ja mam tu dalej robić. Może ktoś z was tam doszedł dalej, grał w to, przeszedł, cokolwiek. To mi może podpowiedzieć.
Dla mnie to nie jest jakaś łatwa gra. Tutaj jeszcze mogę raz zobaczyć. Może coś znajdziemy. Ile mi jeszcze zostało oliwy? No niedużo. Więc ją zgaszę tutaj latarnię. Chodźmy tutaj, tutaj coś musi być. Nic, nic i nic. Chwila. Nie, nic. Spróbujemy ostatni raz, idę tam. Ostatni już. Może muszę zejść. Tak! Co to ma być? What the fuck? Co to się stało? To się stało się. No bynajmniej końcówka jest interesująca. Ech.
No ta. Wszędzie jakieś gluty muszą powstawać. Tutaj nie, tam byliśmy na górze. Pójdę zobaczę jeszcze tam. O kurde, widać, że na światełko zgasło. Co oznacza tylko tyle, że dalszą część tego, co się będzie działo, zobaczycie w następnym odcinku Amnezji. A ja was tymczasem zapraszam do komentowania, subskrybowania oraz łapkowania. Oczywiście w górę komentował Adamus. Trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka. Hej!